Witam serdecznie w naszej oazowej kuchni. Będziemy przygotowywać orzeszki, takie ciasteczka nadziewane kremem i orzechami. Dzisiaj będziemy robić same łupinki. Mam tu już przygotowaną mąkę, trzy i pół szklanki. Do tego mąka jest przesiana. Damy pół łyżeczki sody oczyszczonej. Też ją przesiejemy. Dodajemy pół szklanki cukru. Dwa jajka mam tutaj wbite i dwa żółtka. Dwie łyżki gęstej śmietany i sto pięćdziesiąt gram masła już przetopionego. Wszystko będziemy zagniatać do uzyskania jednolitego ciasta. Dołożę jeszcze troszkę śmietany, bo jest dość suche ciasto. I jeszcze raz dobrze wymieszamy. Ciasto już mam zarobione, już jest lśniące. Można z niego robić takie kuleczki. O. Ale nim będziemy robić kulki, to odkładamy takie ciasto na godzinkę do odpoczęcia. Ciasto już nam odpoczęło. Teraz zroluję takie ciasto i będziemy robić takie małe kuleczki. Te kulki będę dawać do nagrzanej formy. Lepiej jest, jeżeli mamy taką formę, to robić to na gazie. I tu już zrobiłam jedną porcję.
Bo chciałam zobaczyć, jakie kulki, jakiej wielkości kulki trzeba zrobić, bo jak są za duże, to zobaczcie, wychodzą nam tu boki. Oczywiście tych bok, te boki później będę obcinać i będę dodawać to do kremu. A na tą chwilę robimy takie łupinki. Ja teraz sobie przygotuję więcej takich kuleczek, żeby móc od razu piec łupinki. Już zrobiłam parę kulek. Maszynkę już sobie również nagrzałam. Teraz będziemy je piekli. Już zaczyna nam skwierczeć. Dajemy kuleczki do matrycy i przytrzymujemy tak parę minut z jednej strony. Parę sekund już minęło. Możemy sprawdzić jeszcze, jest nie. Jak będziemy sprawdzać, to muszą być takie rumiane. Także zostawimy jeszcze chwilę z jednej strony i odwrócę na drugą. Zerkniemy, czy już się nam tutaj, o, piękne robią się nam rumiane, ale jeszcze chwileczkę. Ładnie pachnie w całym domku maślanymi ciasteczkami. Wrócę. I jeszcze środek mógłby być troszkę dłużej. O, mamy już idealne. Zobaczcie. Piękne, rumiane. Wsypujemy do miski i wkładamy następną porcję.
Teraz musimy częściej kontrolować ciasteczka, dlatego że już matryca jest mocno nagrzana i szybciej będą się piekły. I w ten sposób upiekę wszystkie łupinki. Upiekłam już wszystkie łupinki. Teraz będziemy robić krem z mleka w proszku i będziemy dodawać do tego orzechy. Dzisiaj będziemy robić masę do orzeszków. Do masy potrzebujemy margaryny, cukru, mleka w proszku, kakao oraz wody. Do garnka wlewamy szklankę wody. Ja teraz będę robić podwójną porcję, bo zrobiłam sobie dwie porcje orzeszków, więc zrobię od razu podwójną porcję kremu. Do wody wrzucam margarynę oraz takie niecałe dwie szklanki cukru. To wszystko zagotowujemy i będziemy gotować dziesięć minut. Gotowało nam się to dziesięć minut. Teraz wyłączam i odstawię do wystygnięcia. W międzyczasie możemy sobie oczyścić łupinki z nadmiaru ciasta. Bierzemy nożyk i wycinamy przy rancie. Ja już sobie oczyściłam całą porcję w ten sposób. A resztę, już mam tyle na dodatku, będziemy dodawać to później do masy. Masę już mam tutaj zimna. Teraz będziemy dodawać dwie szklanki mleka w proszku.
I dwie łyżki kakao. Teraz mieszamy. Już jest dobrze wymieszane. Zobaczcie, ta masa jest jeszcze w miarę rzadka. Jeszcze odstawię do zgęstnienia. Nasza masa już zgęstniała, zobaczcie. Teraz wsypujemy nasze okruszki. Wymieszamy. I teraz taką masą będziemy nadziewać orzeszki. Bierzemy jedną łupinkę, łyżeczkę, troszkę masy, orzeszek, druga łupinka, masa. Możemy dodać rodzynkę. I teraz łączymy obydwa. Nadmiar ściągamy i jest piękny i zrobiony orzeszek. Zobaczcie. Taką masę możemy, do tej masy możemy dodać również, jak ktoś lubi, olejek na przykład rumowy albo rum. Jeżeli ktoś lubi takie smaki. I zaś robimy tak samo. Orzeszek przykrywamy, dociskamy delikatnie, nadmiar ściągamy i tak mamy przygotowane następne. W ten sposób zrobimy do końca wszystkie orzeszki. Orzeszki mamy już gotowe, wszystkie pięknie zrobione. Teraz możemy je, jak ktoś chce, przypruszyć cukrem pudrem, zrobić piękną kołderkę.
I gotowe. Dziękuję bardzo za oglądnięcie filmiku. Mam nadzieję, że zrobicie sobie również takie pyszne orzeszki i zapraszam na nowe filmiki. Dziękuję bardzo.